Dobra, witajcie, jedziemy coś bardziej e, dynamicznego, czyli atak E B. Mapa Zamek Haima, e, rodzaj gry, oblężenie, atak, czyli będziemy atakowali, oni się bronią. E, tak, ja gram z Travosem. Stavros, sorry, Stavrosem, B. E, frakcja Królestwo Swadrian, weźmiemy sobie mm, Rodoków sobie weźmiemy, oni nie będą wagierami, no. Wielkość armii siedemdziesiąt trzy na sześćdziesiąt pięć, oni się mają łatwiej, więc dałem sobie więcej. No i jedziemy, startujemy z tym koksem. No i dobra. O, już tu strzelają do nas. Mam kuszę. Kurde, nie mam tej kuszy strzelać. O, dwadzieścia pięć obrażeń. Ej, jak to nie dostał? Mm. Tylko trzydzieści bełtów. Ej, jak? Kurde, nie umiem strzelać z kuszy. Nie rozumiem, dlaczego oni nie dostają. Niżej. Nie, kurde. Why? Myślę, że wyżej trzeba. Raz go hitnąłem. O, dwóch naszych poległo. Strzeliłem między nimi. Wow, perfidnie. Nad moją głową zostaje ogłuszony przez wagię. Łucznik. Nie, ej. Ha. No come on. Jest! Wow. Ha. Przy piętnastym strzale. Wyżej trzeba celować po prostu. Łuk jest lepszy. No, tak. Bardziej tak. Nie! Ah. Nie rozumiem cię, koleżko.
Co, może pozbieramy strzały? Mogę? Mogę? Nie mogę. O, spiry. Łe, nie można tego wziąć, chamstwo. Masz, zbutuję cię za to. A, a, trzymaj. Dobra. Je, ale ty masz fajną, to daj mi. Daj mi, daj mi! Dobra, już jesteśmy. Teraz się zacznie rozruba. Ale... Panowie. A weźmiemy sobie to. O, o, je. Teraz mamy włócznie. Kurde, na nie gdzie strzelam. A, jak to nad łepą? Znowu! Ej! Ale ich jedziemy, ale ich jedziemy. Uuu, headshot, czterdzieści obrażeń. Uuu, perfidny headshot. Nie pie... O. Ja tu nigdy nie wejdę, wam powiem. Nie, nie, nie. Pff, a, dobrze, tylko tyle H P mi zeżarło. Bo już myślałem, że całe H P pójdzie. O. Bij, zabij. Come on. Jak to się tam do nich wchodzi? Trzeba chyba tędy iść, nie? A nie, już wiem, dobra, już tam są u nich. Już wygraliśmy. Yeah! Jednego zabiłem, nie dwóch, sorry. Ra. Masz z buta. Yeah. Yeah. We win. Yeah. Yeah. Nagrodę dam ci z buta.
Ty też widocznie proszę masz. A masz. Za te kill streak. Masz, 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 masz. Dobra, co ja gadam. No, tak dwóch przeciwników z mojej ręki poległo. Jeszcze sobie możemy pograć, bo widzę pięć minut. Pff. Czułem na piętnaście. A może to... Nie, tej nie lubię, tej mapy. Ona jest niefajna. Bit. E, B. Farma. Może farmę sobie weźmie, jej też nie lubię. <laughs> Nie, nie koń. W żadnym wypadku nie koń. Konrad. O, on jest fajny. Albo nie. Swiri. No, gdzieś tak. Sferę. Tak się pisze. Nie czepiać się. On ma łuk? Nie, on ma wielki toporek. Nie, bierzemy Konrada. Nie, wielkość ludzi pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt na siedem, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, jedziemy wszystko tak jak jest, gdzieś. O, dobra, jedziemy. Don, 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 don. Ra, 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 ra. Bumcie. Widzę, tych krzaczków się proszę buta. O, masz, dobra. O, już widzę, wygrywamy. Nie, dobra, jest remis. O, chodź, o, on jest mój, on jest... Wal... Ty, ty, ty. Nie, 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 nie. Chodź tu, chodź tu. Uuu, yeah. Uwielbiam two-handed sword. I love it. Bij, zabij. No chodź tu, ej. Mm. Ale ładnie w plecki. Je, uwaga na plecki. Chodź, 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 chodź. Je, patrzcie, patrzcie. A myślałem, że będzie backstab jak w T F-ie. No, jakie kurde. O, ty. Ty z mojego, nie wiem, co Morgenstern czy jakaś buława. O nie, tobie. Ciebie poczęstuję moim mieczem dwuręcznym. Yeah. Przeszedł jak nóż przez masło. Może wszedł jak nóż w masło. O tak, prędzej. Się bardziej kupy trzyma. O. Ja, Konrad, lubię cię. Aj, co to było? Co to? Co to? Że ty na mnie z toporem, nie, gdzie tam? Uhu. Yeah. Sorry, dziadku. Uhu. Yeah. Haha. I like it. Patrz, jak jestem zakrwawiony. Nie no. Bosko. Bosko. Cała kolczuga obryzgana krwi. Uuu.
Uuu. Chodź tu, zdychaj. Chodź, o, do, do, do mnie. Nie, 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 nie. Ale ich jedziemy, masakra, to jest po prostu makabryczne. Fajnie się gra, serio, przyjemnie się sieka tych ludzi. Na plasterki normalnie, na plasterki. Mój! Nie mój. Ty, ty jesteś mój. U. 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 Nie. U. Nie, ty jesteś chyba ostatni. Mój! Ha! Nie mój! Oż ty! Nie. Daj mi włócznie na koniec, żeby mógł... O! Ty. A nie dam mi... O! Kolego. A! Kurde. Chciałem mu z buta. Nie! Ty mi go zabiłeś, więc ty dostaniesz piąch. O. Czekaj, posuń się. Yeah. Ale wyglądamy. <laughs> Jak to wygląda? Masakra. Uuu, yeah. Czerwony rycerz. Ja chcę cię zabić, ja chcę was zabić. A, masz. Yeah. Ale fons. On ma fons? Nie, to chyba nie fons, to chyba tak hełm po prostu wygląda. Dobra. piętnastu przeciwników. No to ładnie. Straciliśmy, straciliśmy tylko dwudziestu ośmiu ludzi. Jeszcze coś może? Może zdążymy jeszcze jakąś... A, dobra. To będzie na tyle. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!